Cześć, dziś 4 metody na odrobaczanie organizmu. Pierwszą z metod są zioła. Ja tutaj mam taką mieszankę, mamy tutaj w składzie liść orzecha włoskiego, korzeń omanu, kłącze tataraku, ale dokładny skład wrzucę Ci w opisie pod filmem. I jakie są plusy tej metody jest to, że jest to tania metoda, takie zioła można dostać wszędzie, w każdej aptece, w sklepie zielarskim. Natomiast minusami tej metody jest to, że jest ona dosyć kłopotliwa, ponieważ 3 razy dziennie taki napar trzeba jednak wypić. Zioła te są gorzkie i dzieci niestety nie bardzo chcą pić takie zioła. Drugą metodą jest nalewka z orzechów włoskich. Ja tutaj mam swoją nalewkę, którą zrobiłam sobie na początku lipca. Zebrałam orzechy włoskie, zalałam je, umyłam je, pokroiłam w małe kawałki i zalałam je 40-50% alkoholem. Odstawiłam i teraz już mam taki piękny, ciemny kolor. I plusami tej metody jest to, że można ją zrobić samodzielnie. Jest ona także dosyć tania, bo jeśli orzechy włoskie macie, to nie musicie ich kupować. No jedynie jaki koszt trzeba ponieść, to właśnie ten alkohol. Natomiast minusami tej metody jest to, że jest ona na alkoholu, więc będzie obciążała wątrobę, a wątroba w trakcie detoksyfikacji, oczyszczania organizmu, odrobaczania musi pracować, żeby wydalać te przemiany metabolitów, więc pasożytów, więc niestety ta metoda nie jest aż taka dobra, ale jest ona bardzo dobra, gdy na przykład boli Cię brzuch, masz jakieś problemy z jelitami, to właśnie taka nalewka zastosowana 1 czy 2 razy zaraz przyniesie Ci ulgę. Kolejną metodą są olejki eteryczne. To jest jedna z moich ulubionych metod. I plusami tej metody jest to, że one są także bardzo łatwe do podania. Wystarczy określoną ilość kropelek podać na łyżce oleju bądź jakiegoś tłustego posiłku. I bardzo fajnie też jest je przemycić właśnie dzieciom. Natomiast minusami tej metody jest to, że są one dosyć drogie. Takie prawdziwe jak olejki, które mają wysoką na jakość i moc działania, mają także wyższą cenę. Minusem jeszcze jest to, że trzeba sobie bardzo zwracać uwagę na skład, bo w takich olejkach lubią być mieszanki, że na przykład jest 90% oleju, a tylko 10% tego olejku, tego składnika aktywnego, więc trzeba na to sobie zwracać uwagę. Ja tutaj mam dwa rodzaje olejków. Mam tu olejek oregano, który pięknie właśnie działa przeciwpasożytniczo, na problemy grzybicze, bakteryjne, ale mam też tutaj po prostu mieszankę olejków i mam tutaj w składzie właśnie olejek oregano, tymiankowy, cytrynowy, imbirowy, z mięty polnej, goździkowy i z cynamonu. I takie właśnie mieszanki też są bardzo dobrym sposobem na odrobaczanie. I ostatnią metodą na odrobaczanie są suplementy. I ja tutaj mam, pokażę Wam, ja mam tutaj taki Organizer i w środku mam poukładane, co mam brać każdego dnia i to jest właśnie też na plus, bo zawsze takie kapsułki możecie sobie w taki organizer włożyć i nie musicie się zastanawiać, co trzeba wziąć. Ja tutaj mam, każde odrobaczanie musi składać się z 5 etapów, czyli z nawadniania, z enzymów, z ziół na odrobaczanie, z probiotyków i na końcu jest etap wzmacniania, czyli z czegoś na wzmocnienie. Ja tutaj sobie właśnie biorę coś na nawadnianie, żeby nawadniać ten organizm jak najmocniej, bo to jest podstawa w trakcie odrobaczania. Mam tutaj enzymy trawienne, żeby przyspieszać ten pasaż jelitowy, żeby skracać te długie łańcuchy, które znajdują się w naszym przewodzie pokarmowym i oczywiście zioła na odrobaczanie. Tutaj podobne są takie zioła jak w takiej mieszance, liść orzecha włoskiego, kłącze tataraku, korzeń omanu, cynamon, goździk, właśnie takie zioła. I mam tutaj jeszcze probiotyki, bo na pewno wiecie, że w trakcie odrobaczania, gdy pasożyty są usuwane, to w przewodzie pokarmowym powstaje pustka, a pierwsze co zasiedla pustkę są to grzyby, więc my musimy dostarczać tych dobrych bakterii, dlatego probiotyki są tu podstawą. No i na samym końcu jeszcze mam coś na wzmacnianie, ja tutaj mam akurat kurkumę. I właśnie takie odrobaczanie z takich 5 filarów jest bardzo, bardzo potrzebne, żeby nie było takich efektów ubocznych jak ból głowy, osłabienie. No to by było na tyle. Jeśli podobał Ci się ten filmik, to wrzucę Ci w opisie tego filmiku właśnie pigułkę wiedzy z tego filmu i napisz mi koniecznie w komentarzu, jaką Ty najbardziej lubisz metodę na odrobaczanie. Jestem ciekawa, jak Ty właśnie się odrobaczasz. Pa! Do następnego filmu!